Szanowne Panie, Szanowni Panowie, dzień dobry. Dzisiejszy wpis chciałam poświęcić kolejnemu produktowi marki Bebio pani Ewy Chodakowskiej, ale chciałam go przedstawić Państwu zupełnie inaczej. Zupełnie inaczej to znaczy nie analizując poszczególne składniki, ale pokazując pewien mechanizm, który jest zastosowany w branży kosmetycznej, zresztą nie tylko w branży kosmetycznej. W zeszłym miesiącu omawialiśmy produkt, prezentowałam Państwu produkt żel do mycia ciała z tak zwanym pieprzem i migdałem. To nie był oczywiście pieprz ani migdał, co wyjaśniałam we wpisie i chciałam, żebyśmy na moment wrócili do tego wpisu, ponieważ w zasadzie tam powiedziałam najważniejsze rzeczy. Posłuchajcie, co jest również do powiedzenia przy tym produkcie, to jest także żel, tylko z innymi ekstraktami, z chią i z japońską wiśnią. Posłuchajcie poprzedniego wpisu, fragmentu jego.
Chodakowska Bebio, czy jest rzeczywiście bio? Pytamy w naszej ocenie. Łagodne środki myjące oraz brak barwników mogą być atutem dla osób ze skórą wrażliwą. Jednak określenie żelu naturalnym, w cudzysłowie naturalnym, jest niezrozumiałe. Ponadto ekstrakty wymienione w nazwie produktu są na odległej pozycji w składzie INCI, po substancji zapachowej, co nie prognozuje widocznego czy odczuwalnego wpływu na stan skóry. Dodatkowo czas kontaktu ze skórą żeli pod prysznic jest zbyt krótki, żeby poprawić kondycję skóry. Sól, którą zwykle się w tego typu produktach używa jako substancję zagęszczającą, zastąpiono tu solą morską, która jest źródłem makro- i mikroelementów, jednak celowość tego zabiegu wydaje się mieć także walor czysto marketingowy. Biorąc pod uwagę transport soli morskiej, a więc aspekt ochrony środowiska oraz zanieczyszczenia wód morskich, a więc aspekt zdrowotny, dodanie soli morskiej do naturalnej receptury nie wpasowuje się w ogólny koncept marki, która przedstawia się jako dbającą o każdy aspekt produktu. I na końcu, jak zwykle, takie matematyczne podsumowanie pomiędzy tym jest wyszczególniony każdy składnik, ale tego nie będę czytać. Jak ktoś zechce, zapraszam oczywiście do analizy. A podsumowanie wszystkich składników wygląda tak. Mamy 6 substancji aktywnych, 2 nawilżające, 1 emolient, 4 kondycjonujące skórę, 3 zapachowe i 1 konserwujący. Proszę Państwa, no więc tak, to co nam się rzuca tutaj jeszcze bardzo.
Mnie osobiście nie podoba się przywoływanie na etykiecie dwóch surowców jako pieprz afrykański i migdał, ponieważ, proszę Państwa, pieprz afrykański to jest, nie wiem czy widać, to jest pieprz afrykański. Ups, spadł. Wezmę jeszcze jedno ziarno, bo mam tutaj. Proszę Państwa, pieprz afrykański nałożony na skórę, co robi? Nie wiem, leży sobie, aż se spadnie. Zaś migdał, bo tu jest jeszcze migdał, proszę Państwa, to jest płatek migdała. Nałożony na skórę co robi? No nic, przykleja się na moment, aż sobie spadnie. Ale ekstrakty z tych obydwu, ekstrakty z nich, ano to już jest wyższa szkoła jazdy. One na naskórku mają jakieś działanie dobroczynne i to się zgadza. No tylko że jakie działanie dobroczynne mogą mieć ekstrakty, które są tu podane w ilości mniejszej niż kompozycja zapachowa? Chcę Państwu powiedzieć, że kompozycja zapachowa jest dodawana zazwyczaj w ilości 0,2, tam 0,3, no mniej więcej w takich ilościach. Czyli jeżeli jest mniej tychże ekstraktów, to musi być ich, nie wiem, 0,2, a może 0,1. Proszę Państwa, 0,1% ekstraktu z nasion pieprzu, które nakładamy na skórę podczas mycia. Co to robi? Nic nie robi. Nie poprawi stanu skóry, no właśnie dlatego. A więc nazywanie produktu, opatrywanie produktu pieprzem afrykańskim i migdałem, a jeszcze na dodatek przykładaniem takiego graficznego znaku symbolizującego stempelek, zielone tu jest tło i zielone 99% surowców pochodzenia naturalnego i naturalnego, to jest dużymi literami pogrubionymi pod tym procentem przywołane, ma sugerować co? No, co sobie może myśleć taki konsument? No 99% surowców naturalnych, no fajnie. No właśnie, tylko jak zostało to policzone, proszę Państwa? Zastanawiacie się nad tym, jakie surowce włączono w tą matematykę wyliczeń? No właśnie, jednym z surowców, który gwarantuje tak wysoki udział surowców pochodzenia naturalnego i pozwalające na pum 99% trachnięcie ich na opakowanie jest, proszę Państwa, no i właśnie, moi drodzy, co jest? Jaki to może być surowiec wliczany do tych wyliczeń naturalności? Raz, dwa, trzy, kto zgadł? Zgadza się. Woda. Woda nawet nie jest pochodzenia naturalnego, woda nawet jest całkowicie naturalna, więc jest to prawda, ale czy o to Wam chodziło? Czy jako klienci właśnie tego chcecie?
No więc, moi drodzy, niestety, ale nie podoba nam się to wyliczanie, zważywszy w szczególności, że pani Ewa Chodakowska jest osobą znaną, jest osobą popularną i nie musi wydawać fortuny na akcje marketingowe, żeby wypromować ten produkt, ponieważ jej osoba jest, jak powiedziałam, znana, a więc nie trzeba było stosować takich trików i chwytów. Wystarczyło, proszę Państwa, zrobić naprawdę porządny produkt, bo ja rozumiem to w ten sposób, że osoby, które kupują, a kupują to zazwyczaj bardzo młode dziewczyny, które ufają pani Chodakowskiej, sądzą, że mają bardzo jakiś taki dobry, wręcz prozdrowotny i działający produkt, no bo taki naturalny i dużo tego, musi być dużo tego pieprzu i tego migdału. No, tak to można odebrać, tak odbiera to osoba, która się nie zna na produkcji kosmetyków. Tak więc nie podoba nam się to, uważamy, że jest to nadużywanie, naciąganie i znowuż taka jakaś gimnastyka marketingowa. Szkoda. Szkoda, bo mogła Pani wykorzystać swoje duże, znane nazwisko do stworzenia naprawdę ciekawych produktów.
No więc proszę Państwa, co jest do powiedzenia przy drugim produkcie, również żelu do mycia ciała? Chciałabym to Państwu pokazać pewien mechanizm na przykładzie domowego rosołu. Gdy idziemy żeby zrobić domowy rosół, trzeba pójść po warzywa, trzeba je obrać. Jeśli ktoś nie jest wegetarianinem, no to również kupuje mięso. Trzeba to wstawić. No i parę godzin, 3, 4, 5, 6, czekać, aż się ugotuje. To oznacza włożenie pracy w zakupy, to oznacza jakąś organizację domową, bo trzeba być przy tym garnku, prawda? Nie można sobie pójść do teatru. No więc jeśli on już powstanie i tyle pracy, i czasu, i prądu, a to koszty, zostanie włożony, no to oczywiście zazwyczaj większość z nas co robi? No robi tych parę litrów tej zupy. Pierwszą część zjadamy od razu, ale drugą, trzecią i czwartą pakujemy w słoiki, albo mrozimy, albo wekujemy. I za tydzień mamy z tego zupę pomidorową, za dwa ogórkową, a za trzy barszczyk. I to jest zrozumiałe. Dlaczego? No bo tak jest ekonomicznie. Ponieważ najważniejsze jest co? Podstawowa konstrukcja i ta zupa jest dobra wtedy, jeżeli dobry jest rosół, czyli ta podstawa. A potem można to modyfikować. I proszę Państwa, ten sam mechanizm jest w branży kosmetycznej i w każdej innej. W branży kosmetycznej wygląda to tak, że technolog opracowuje dosyć długo recepturę. To jest cała konstrukcja, to jest układ związków pomiędzy sobą i substancji, które muszą się zgodzić, a poza wszystkim trzeba to ustabilizować, nie może się rozwarstwiać, nie może się psuć. Rok pracuje się nad takim produktem, proszę Państwa. Mniej więcej rok, należy doliczyć jeszcze czas badań.
I teraz, proszę Państwa, mając dobry układ i mając dobrą konstrukcję, zmienia się tylko drobne elementy, które można zmienić, a więc na przykład zmienia się ekstrakty z roślin czy z ziół, zmienia się zapach, zmienia się ewentualnie barwnik. Tak samo zresztą dzieje się w branży obuwniczej. Powstaje jeden model buta, no i co potem się robi? Jeżeli powstanie ta konstrukcja, która wymaga najwięcej pracy, wkładu i wiedzy, no to potem wymienić zieloną podeszwę na niebieską, na czerwoną, na różową, a górę buta na pomarańczowe, w ciapki, w kropki, no to <laughs> już jest rzecz najprostsza. Jest to, jak powiedziałam, rzecz naturalna w każdej branży. Ale teraz patrząc na ten produkt konkretny marki Bebio i obecnie funkcjonujące też te żele, wygląda to tak, że na opakowaniu z przodu są przywołane dwie rośliny, które mają być charakterystyczne dla tego produktu. Tak jak już wiecie Państwo, marka Bebio pani Ewy Chodakowskiej dodała jakieś mikro, malusieńkie ilości tych ekstraktów, które mają oddziaływanie dobroczynne na skórę zerowe. W związku z czym przywoływanie ich z przodu, czy to będzie granat winnym, czy tam trawa cytrynowa, czy coś jeszcze innego, jest kompletnie bez znaczenia. Bardzo szkoda, tak jak mówiłam, bardzo szkoda. Mam nadzieję, że może następne produkty po tymże wpisie będą bogatsze w ekstrakty roślinne. Przy tej okazji chcę Państwu też powiedzieć jeszcze jedną rzecz i przypomnieć, że żele do mycia ciała używamy oszczędnie. Oszczędnie to znaczy myjemy strefy najważniejsze dla przypomnienia. Pachy, pochwa, odbyt, stopy. Całą resztę spłukujemy wodą i zazwyczaj to wystarcza po to, żeby naszą naturalną natłustkę chronić i żeby ten nasz naskórek nie musiał pracować i w ogóle cała skóra nie musiała pracować i odbudowywać ją, a więc żele używamy oszczędnie. Następna rzecz, którą chciałabym powiedzieć przy tej serii, bo już więcej nie będę tych produktów, przynajmniej żeli do mycia ciała omawiać, to jest to, że szalenie szkoda, iż te produkty mają takie uproszczone, a ośmieliłabym się nawet powiedzieć, bardzo przepraszam, sprymitywizowane nazwy, ponieważ w tych produktach nie ma pieprzu, nie ma migdała, nie ma chia, nie ma wiśni, nie ma granatów. Są ekstrakty z nasion, z kwiatów, z łodyg, z czegoś tam, z czegoś tam. Więc szalenie szkoda, że marka posunęła się do takiego, no to nie jest uproszczenie, bo prostota jest bardzo piękna, ale to nie jest uproszczenie, to jest takie spłaszczenie, jak gdyby poprawna nazwa, że jest to ekstrakt albo napar, albo wyciąg, była przeszkadzająca. Jest to moje słowo krytyki, bo gdybym była wielbicielką i miłośniczką poczynań pani Ewy Chodakowskiej i byłabym tak wierną jej klientką, że kupowałabym również te produkty, ja poczułabym się troszkę dotknięta tak strasznym uproszczeniem, jak gdybym miała nie zrozumieć słowa ekstrakt albo wyciąg. Więc proponowałabym jednak piękną formę, pełną, zgodną z tym, co naprawdę jest w tych produktach.